Dobra, zaczynamy standardowo w kiblu, ale dobra. Siemaneczko, z tej strony Kamilosio. Dzisiaj sobie zagramy z My Summer Car. Jak widzicie, Satsuma jest zmieniona. Jak widzicie sami. <clears throat> Zobaczcie, tutaj jakieś filterki. Ogarnęliśmy wszystko. Wiecie gdzie, jak oglądaliście to. Znaczy, że byliście na tym. Także od razu jedziemy pod sklep. Zatankowaliśmy go. A chłodnicy zmieniliśmy, przednie zegary i tu dwie kraty, jakieś żarcie. Dobra, to sobie kupimy jedzenie oddzielnie. To sobie zjemy. <clears throat> Dobra. Mariatta. Coś tam nie wiem. Jedziemy sobie. Tararara. Mariatta. Coś nam odpadło. Wiem co. Mhm. Ja chyba wywalę tą przednią dokładkę, bo ona się w ogóle do niczego nie nadaje. <clears throat> Dobra, jedziemy. Jesteśmy <clears throat> na moście. Także jedziemy. <clears throat> Ścisz pan tą muzykę. Mamy szambo? Nie, dobra, nie mamy szamba. Ziomka. Eee, mamy tak, drewno. <clears throat> U tego, co pije. <clears throat> Mamy też, co mamy? U babci coś mamy? Mhm, mamy. Ryby dowieść i co tam jeszcze mamy? Nie wiem, co tam mamy. Dobra. I co jeszcze? Nic chyba. Oho, jedzie. To tyle chyba, nie? <clears throat> Tor tory już mi minąłem. Ja nie chcę znowu ryzykować jak ostatnio. A, szkoda gadać nawet. Dobra, jesteśmy na tym skrzyżowaniu.
O, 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 o. Tu jeździ tym maluchem, Jezu. Szybcy i wściekli. Babcia ostatnio mówiła chyba, że to jest nasz, nasz kuzyn. Prawdopodobnie. I że on pije, żeby do niego nie wsiadać nigdy. Bo ona mówiła, że on nie, <clears throat> że on go, że on ją prawie potrącił. A, szkoda gadać. Dobra, jedziemy. Dobra. <clears throat> Dojechaliśmy do domu. I tak, co my musimy robić? Właśnie, czekam, żeby sobie najlepiej wjechać do garażu. Na strzała pali. Mm, tak, musimy sobie wszystko tutaj powkładać do lodówki. Coś jakiegoś mleka do picia. Dobra, mamy czym żyć, powiem wam. Bo jak widzicie, pusto w lodówce. Nie mamy tutaj co jeść za bardzo. Położymy sobie tutaj wszystko. Mamy w ogóle trzydzieści tysięcy, bo zarobiliśmy tyle. Także mamy. Mogliśmy w sumie Gifu pojechać, ale dobra, bo Gifu to powolne jest w ogóle. Nie opłaca się Gifu jeździć za bardzo. A wypijemy sobie jedno. O, dobra, to sobie wypijemy. Mamy kraty piwa. Mm, czekajcie, bo tu miałem gdzieś zawieszkę. Dobra, ja wiem, gdzie miałem zawieszkę. Kratę piwa sobie jedną zostawimy, jedną wrzucimy tutaj. Mm, zawieszka, zawieszka, zawieszka. Tu mam swoje płyty, tutaj dwie mam. Jedna jest w aucie, bo, bo no. No sobie wsadziłem po prostu. No, prawa autorskie są.
Mm, tak, dobra, skoro to już wszystko, to tutaj by pasowało coś zamówić. Zamówimy sobie to. Jakieś felgi? To mi się nie podobają, a my mamy te. Chyba że te. Nie wiem. Dobra, niech zostaną. Kierownica... Nie wiem. Coś mamy, leopard, zebra. A, tu już nic nie mamy. Kolektor, koło zamachowe. A koło zamachowe by nam się przydało w sumie. Ho, ho, ho. O, fotele. Kupmy fotele, pasy. Fotele, pasy. To. I to. Będzie, będzie chyba. Czekajcie, co tylko kupiliśmy fotele, to... Nie wiem. Ale może będzie, dobra. Mamy zamówienie nasze. I sobie będziemy chyba jechać i... No to ja już zrobię to zaraz, tylko zapiszemy. Przejadę i, i znowu będę w domu. Dobra, już jak widzicie przejechałem. Mm, zapomniałem włączyć... No, dobra, nieważne.
Viisisataakahdeksan, viisisataa, ai päivä, no mitä sinulle?
Co jest? Typie. Co jest? Czekajcie, może zapiszemy grę i... I wtedy nam przyjdzie ten cały rachunek, bo...
No mitäs tuo pubi alkaa ihan kortteli?
Kościół!
Jos sulla jotain on, niin totta kai.
Ta, zamknij zaraz sklep, ci łeb zaraz zamknę, to będziesz miał. Dobra.
Nie no. Nagrywanie jest. Nie wiem, dobra, nieważne, idziemy zasejwować. Okej, okazało się, że to był jakiś bug. Przespałem się w ogóle. Kilka dni minęło, nic nie robiłem, po prostu chodziłem po całej mapie. Po całej mapie. Po tym tym aż się zmęczyłem w końcu. Widzicie, mam Dirtnessa full, też miałem wcześniej. Powiem wam, zasejwowałem i może coś będzie.
No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Typie, co to ma być? Czemu tego nie ma? Co za debil.
No niin, tattista tämänkertaisesti.
Nie wiem, pójdziemy zasejwować jeszcze raz i trudno. Okazało się, że to był głupi bug.
On kyllä hirveästi nyt tää nuorisomusiikki, mitä
O, music, music. Dobra, weź się tam, ogarnij.
Hirveätä jympytystä
Problem, bo nie mamy kluczy.
ja tämmöistä, niin eihän tuommoista nyt kehtaa kuunnella.
No. Nie mamy kluczy.
Voisi että minun musiikkia alkoi soida siellä ollenkaan.
Dobra tam.
Se menee.
Dobra, siedź cicho, cicho, typie, bo mordę dostaniesz zaraz.
Joo, hyvä se. Mut semmoista sais kyllä enemmän sitten.
Dobra, co tu mamy? Nitro. Racing Carburetor. Pasy. Dobra, weźmy tą małą przesyłkę. Window grill, to jest łatwe, to sobie możemy zamontować. No nie takie łatwe. Bo ja mogę tylko, to takie głupie jest, denerwujące przy okazji. Czemu ja tego nie mogę zamontować tu? Powiedzcie. Już odwrotnie. No tak muszą być. Prawidłowo. Tak są prawidłowo. O. No co jest? Typie, zamontuj się. Zamontuj się. Co jest? No zamontuj się. Czego ty nie rozumiesz? Dobra, jest. Zobaczka, co to, co to było? Fotele.
Dobra, fotele też sobie od razu zamontujemy, tylko nie mamy kluczy. Dobra, trudno, pojedziemy po klucze. Dobra, mamy już klucze. To bierzemy się za montaż siedzeń. To było chyba dziewiątka klucz. Tak, dziewiątka. O, z tyłu chyba nie przykręcałem. Nie, przykręcałem z tyłu. Okej. Dobra. Te dwa siedzenia wywalamy. Nie mogę tutaj dosięgnąć. Dobra, tu mamy tak. Bucket pasażer. Auto się chyba przeciążyło, bo tu jakieś dźwięki było słychać, takie tarcie, tak jakby docisk widoczny. Dobra, tu mamy teraz tak, pasy. Tylko z pasami jest problem, bo my je nie zamontujemy. Zostawimy je na tyle. Twin karburator, czyli gaźnik. Karburator to kiedyś był, mówię, kiedyś na gaźnik mówiono po prostu karburator. Nie? No. <clears throat> Także sobie to odmontujemy te filterki dwa. Będziemy mieć czterofilterowy taki lepsze zasysanie. Dużo osób mówi, że te filtry są lepsze niż od tych, tych, tu wiadomo, sportowe. Zobaczcie. Bo te drugie to są sportowe, zobaczcie. Tu my co driver, tu mamy tak, kierownica sportowa. Co tu mamy sportowe? Felgi sportowe, tu mamy rally. A to są takie szutrowe. Szutrówki takie i tyle.
Dobra, montujemy teraz nitro. Nitro, ale będzie buścik. I tak, to do tyłu, te wszystkie rzeczy naprzód. Może zamontujemy? Nie. Dwójeczka to musi być jak nic. Nie dwójeczka? To trójeczka. O, trójeczka. Można to przemalować na czerwono. Fuel tank, mudflap. Nie da się. Niestety. Dobra, tu sobie zamontujemy to. Coś tu się zmieniło. Z elektryki nic. Dobra. Skoro tu się nie zmieniło, to montujemy tak. To sobie wywalimy, to sobie zamontujemy. Chyba jest podłączone. Już. Czekajcie. Tak, jest podłączone, to jest najważniejsze. To N dwadzieścia Injectors. Potrzebujemy klucze. Gdzieś tu były te takie. Gdzieś tu były. Coś tutaj było do przymocowania. A co tutaj było? Nic chyba. Nie no, coś tu było. Pamiętam, że coś tu trzeba było przymocować. Powiem wam. Coś trzeba było tu. Dobra, znalazłem to. Tu są te mocowania. Takie małe, schowane te mocowania. To chyba wydaje mi się, że będzie albo czwóreczka, albo jedyneczka. Jedyneczka. Dobra, weźmiemy sobie od razu już tu. Od dawki paliwa. Odpowiedni kluczyk. <clears throat> Dobra. Zapalamy, zobaczymy, jak to będzie pracować. Może nie zapalić.
Zapalił. No strzela. Za duża dawka, człowieku. Dół kręć. Boże, za dużo daje to znowu. Nie no dobrze obracam. Dobrze, człowieku. Pamiętam, że na zimnym musiało być czternaście i osiem. Chyba tak. Za dużo. czternaście, dobra, może być. To wtedy są sportowe. Dobra. Wszystko, wszystko. Maska jeszcze. I idziemy. Bo jak idzie, człowieku, bardzo dobrze. Troszeczkę skrócić tego V maxa gdzieś, żeby tutaj kreseczka była, bo ja tak miałem zawsze. Kratka kosztuje dziesięć z dziesięciu tysięcy chyba. Tak mi się wydaje przynajmniej. No, chłodnica nowa, to się nie przegrzewa, tak to by już było około stu stopni. sto dwadzieścia pewnie było. No, może sto dziesięć, ale... Dobra, idziemy kupić i zaczekamy sobie, no, kilka dni. Dobra, zrobił. Co jest? Hmm, znowu się drzwi zbagowały. Fernaldo jest tam w ogóle. Co jest? Znowu się zbagowało. Trzeba zapisać grę i widzimy się za chwilę. Zapisaliśmy i po... jest kratka. Możemy zamontować płycie. Dobra, możemy. Może montujemy kluczykiem dwójką. A to będzie trójka. Nie, nie będzie trójeczka. To będzie czwórka. Czwórka. Filmik, znaczy już film trwa dwadzieścia minut, także to będzie tryb live. Podobnie, nie?
Dobra, już wszystko. No to chyba będziemy kończyć odcinek. Zakończymy sobie na, na rusko, na tle tej Satsumy ładnej. Oczywiście ładnej. Dobra, no to już kończymy. Widzimy się w następnym odcinku. Prawdopodobnie będzie za dwa dni live. Chyba. Nie wiem, bo już mi tutaj first za duży jest. Będzie live za dwa dni prawdopodobnie. Wbijajcie na moje poprzednie odcinki. No ja mało odcinków wrzucam. Miałem dwa kanały, ale oczywiście coś mi się zepsuło z kanałami, musiałem nowy stworzyć. Także no, widzimy się w następnym odcinku. Naura.